Siemanko, jest dzisiaj, który? 5 kwietnia. Jutro walczę na gali CFN 10 i właśnie robię wagę. Zostało mi jeszcze jakieś 700 gram do zrobienia. Właśnie się pocę cała. Mam nadzieję, że zejdzie to jedną wanną, bo chcę już jeść. Robiłam jedną wannę, siedziałam na ile z 10 minut i do tego leżałam z pół godziny pod kocami i teraz chwila prawdy. No dobra, to jest w ciuchach, czekaj, <laughs> bez ciuchów.
O, tutaj nie pokazujemy, to jest OnlyFans content.
I jest to. Zostało 100 gram tylko, ale to już mam nadzieję, że mokre włosy. Idziemy się zważyć, patrzcie, jaki mam six-pack teraz. Taka forma tylko kilka razy w roku, kiedy mam walkę, bo normalnie nie trzymam diety. Się trzymam, ale nie aż tak. No już się nie mogę doczekać, aż zjem. Jesteśmy właśnie w Jeleniej Górze, Osada Śnieżka.
300 gram. A, to już wystarczy.
Siema.
Siema.
Ile ci zostało wagi?
300 gram. Się, nie?
No.
To stopy nagrywaj.
Uwaga, tutaj content stópkowy.
Ja jak
Mamy to.
No na jedynie to kolana będzie bić i fronty.
Fronty i loły.
Ja będę przypuszczać, albo złapię.
Co ona K1 czy co ona tam?
No ona z Muay Thai.
Ona z Muay Thai.
No, tylko tak jak oglądałem, to nie jest jakaś nie wiadomo jak, kurde, niesamowita w tej stójce.
Też mi się wydaje, że szybsza jestem. Ja mam już drugą bułkę i zjem jeszcze lizę, już mi za słodko.
Tu.
Najmniejszy kurs.
Słuchajcie tego, w ogóle jest taka faza, że można stawiać moją walkę i kurde, chłopaki już tutaj kminią, na mnie jest kurs 1,20, więc w sumie się nie opłaca, tak?
To bym nie bał. Walisz za 15 zł masz 1500.
Styl, można obstawiać moją walkę.
Za stówę masz...
Co jest? Pizzę tutaj cały kurde talerz. Jestem w swoim świecie.
Talerz.
Dzisiaj niestety nie będzie pizz. Zjem bardzo dużo kalorii, ale mam nadzieję, że wróci mi tak z 4-5 kilo, które będę o wiele cięższa od mojej przeciwniczki.
O, tak. O, tak!
Siemanko widzowie, jest godzina 16, troszkę się do was nie odzywałam, zrobiłam sobie dość sporą drzemkę i chciałabym wam pokazać stroje, jak się prezentuje cała. Taka mi się podoba, ostatnio miałam fioletowy. I do tego taka koszuleczka, to są moi wszyscy sponsorzy, bardzo dziękuję wszystkim sponsorom za pomoc w przygotowaniach. Patrzcie, co ja mam do jedzenia, po prostu omygy. Już dzisiaj zjadłam tyle słodkiego, że no troszkę mnie zasłodziło, nie powiem, ale jem dalej. Lecimy na ważenie medialne, jest w ogóle piękna pogoda. Jutro piękne zwycięstwo. W ogóle mega super się czuję, troszkę się przeżarłam. Aż troszkę za bardzo. Jesteśmy już na hali, spójrzmy, jak to wygląda od backstage'u. Nie stresuję się jeszcze, jest luzik, pozytywne nastawienie, na razie się objadłam, także brzuch mnie boli, ale jest dobrze i oglądajcie ważenie zaraz.
Klubu Strefa Walk Lubin, Malgorzata Popowicz.
57 kg, 200 gramów, także te 500 gramów tolerancji wykorzystane. Dywizji muszej. I już mocne spojrzenia z obu stron, już próba wejścia do głowy rywalce. Ratajczak czy Popowicz? Popowicz czy Ratajczak? Odpowiedź już jutro podczas gali Contender Fight Night 10.
Jesteśmy już po ważeniu, jak widzieliście, tak właśnie prezentuje się scena. I co? Ogólnie bardzo fajnie. Wydawało mi się, że moja przeciwniczka jest troszkę przestraszona. <laughs> Ja się tam czuję pewna siebie, super się czuję. No i co, wracamy do domu. Dobra widzowie, jesteśmy już w Lubinie i jesteśmy teraz w moim świecie.
No ty wielkie Doritosy, ty.
Czyli w Dilzie. Kocham ten sklep. To nie jest żadna reklama, ale kocham ten sklep, bo jest tutaj tyle pysznych rzeczy.
O, ty tu są takie, co ja szukam. Poczekaj, te fuego to są, one są pyszne, to ja jadłem te fuego.
Próba smaku tych takisów. Mój chłopak mówi, że są przepyszne.
Są zajebiste.
Najpierw jako studentka dietetyki muszę oczywiście zobaczyć skład. Kalorie. Czekaj.
Dobra, jedzmy.
Na 100 gram 500 kalorii.
Czosy?
No, w sumie bardziej, ale ostre!
No nie, no ostre, ale pyszne są, ja to mówię, takie.
Szczerze, makaron z zupki chińskiej.
No trochę da, no.
Taki przyprawiony.
No, podobnie.
Bez szału. 10 zł to kosztowało, nie warto było.
Bez szału, co bez szału? Najpyszniejsze chrupki, jakie w ogóle możecie dostać.
Dobry widzowie, witam was w piątek, właśnie wstałam. Dziwo, nie czuję jeszcze takiego ogromnego stresu, nie wiem, o co chodzi, ale pamiętam, że za każdym razem jak budziłam się już w dzień walki, to już wiedziałam, że to już dziś i był taki stres. Na razie jest jeszcze w sumie chill. Zaraz lecimy na warkoczyki, później mamy jeszcze trening. Śniadanie standardowo owsianka. Mam nadzieję, że dzisiaj owsianka przyniesie mi dużo szczęścia. Ja ją praktycznie codziennie, każdego dnia. Dlatego no, nie może być dzisiaj inaczej. Ja się spóźnię, mam za pół godziny warkoczyki, a ja jeszcze mokre włosy. Mikołaj to w ogóle jeszcze śpi. Dobra, jesteśmy właśnie na warkoczykach. Tutaj pani czesze mi piękne warkocze bokserskie. Się nie mogę doczekać. I teraz trochę mnie stres już zaczyna łapać, bo nie wiem, zawsze kiedy mam właśnie robione warkoczyki, to już tak czuję to bardziej. No, poza tym bardzo fajnie.
Pokaż, jak masz ładnie zrobione już.
Kurde, kochani, patrzcie, jaka dzisiaj jest piękna pogoda. Idealny dzień, żeby wygrać walkę. Ja właśnie jestem już po warkoczykach, mega mi się podobają. A my właśnie lecimy na poranny rozruch, szybkie tarcze, jakieś powtórzenie akcji na walkę. I co? Troszkę się stresuję, już to mówię 10. raz sobie dzisiaj. Ale co, idziemy.
Strefa walk, Lubin, welcome.
Mój drugi dom to jest ogólnie.
Mamy przed walką tosty. Oczywiście z sosem od KFD. Jesteśmy standardowo na obiadku. Ja jem standardowo pomidorówkę, ponieważ jest to mój szczęśliwy posiłek. Jem to już trzeci raz z rzędu, moja trzecia walka. Przed ostatnią walką też tutaj byliśmy, ale już na halę to jest mój trener, narożnik, jeszcze Olek z nami jedzie.
Trener od stójki.
Siema widzowie.
No i lecimy.
Jak byliśmy tutaj, to było lepiej. Rok temu. Dym był.
Pokażmy. Bardzo dziękuję moim wszystkim sponsorom za pomoc w przygotowaniach. KFD, Fizjoner, Aston, Wiktor Nazim, Strefa Walk Lubin, Ludus, Gentleman Barbershop, Wax 44, Depilacja, okay.
To nie ta strona. Tu jest gentleman.
Karmelowa ławka. Dziękuję wam bardzo, jesteście najlepsi.
Teraz będzie prezentacja zawodników. Let's go. Jak tam?
Dobrze, gotowa.
Jak trener?
Jest dobrze, zrobiliśmy rozgrzewkę, to wszystko, co trzeba było zrobić, zrobione i teraz tylko wpier...
Idziemy, kurwa, rozjazd. Fokus, fokus.
Pojedynek to Contender Fight Night z numerem 9. Wtedy to przegrała z Magdaleną Giec, ale ten werdykt zdaniem wielu mocno kontrowersyjny. Walczy w każdym razie w kratkę. Jest zdecydowanie bardziej doświadczona od swojej dzisiejszej rywalki. No i tak jak my mówiliśmy, to może mieć naprawdę spore przełożenie Na ewentualny wynik dzisiejszego pojedynku. Bo mówi się, że na tym półzawodowstwie głównie nabiera się doświadczenia i o to w tym wszystkim chodzi.
Ale oczywiście nie umniejszając niczemu starciom w amatorskiej lidze MMA, to jednak pamiętajmy, że jest to, jak sama nazwa wskazuje, amatorska liga, bowiem zatem nie wszystko tam będzie się tak samo liczyło, jak już na takich galach, jak chociażby dzisiaj, ale oczywiście o wyniku tego starcia zadecydują już same zawodniczki. A tu widzimy porównanie, no 10 lat starsza Julia Ratajczak.
Z trójkoloru czarnego Julia Ratajczak.
Gotowa? Gotowa? Fight!
Runda pierwsza.
Dobrze rozpoczyna mocno, agresywnie. Głównie kopiąc Julia Ratajczak. Bez respektu do umiejętności swojej rywalki rozpoczęła zawodniczka z Poznania. Trafia lewym teraz, bardzo dobrze Popowicz.
No, musi uważać, bo tutaj próba przechwytu przez Ratajczak tej nogi nieudana na całe szczęście dla Popowicz, ale musi uważać na przyszłość.
No ale nieco ostudziła zapędy swojej rywalki Popowicz.
No dużo używania nóg przede wszystkim ze strony Popowicz. Ale teraz prowadzenie bardzo dobre i ma już pozycję boczną praktycznie.
Złap pas! Złap pas! Złap pas! Gosia, złap pas! Złap pas! Pas!
Gosia, łap pas!
Tak jest! Wyklucz nadgarstek!
Pozycja najważniejsza, układaj sobie ją.
Dobrze, Gosia, łap sobie stabilnie. Lewa ręka może pracować. Gosia, pobij lewą najpierw. Pobij lewą. Pobij lewą ręką. Gosia. Stabilnie, stabilnie, stabilnie. Stabilnie. Stabilnie, Gosia. Stabilizacja, wyprostuj się. Ręka na głowę i się wyprostuj. Ręka na głowę. Tak, tak jest.
I bijesz, i bijesz, i rozbijasz.
Tak. Plecy ciosów, tak, tak, bijesz. Bijesz, bijesz. Blisko schowaj, uważaj na jej nogi. Wyklucz stopy, stopami wyklucz jej nogi. Gosia, stopami wyklucz. Bij, bij, bij.
Tak jest, Gosiu, super!
No jest w dobrej pozycji, jedyne co może Ratajczak uratować to ta siatka, której właśnie użyła, ale odciąga ją od tej siatki i obija teraz z góry i za chwilkę, jeżeli to się nie zmieni nic, to może się skończyć, ale zmienia się, to chociaż tylko na chwilkę.
No teraz musiałaby popracować nad tym, aby rozciągnąć Ratajczak Popowicz.
Tylko że nie ma specjalnie tutaj miejsca po raz kolejny na to.
Wkłada rękę pod szyję.
Ale pracuje nad tym.
Czy spróbuje jeszcze duszenia zza pleców?
Próba nieco odciągnięcia od siatki, żeby tego miejsca też na rozciągnięcie było więcej. I obijana z góry 10 sekund do końca. Czy zacznie się bronić?
Czy wystarczy czasu?
Wygląda na to, że nie. Tutaj już nic się raczej nie zmieni w tej rundzie, ale bardzo dobre próby na pewno Małgorzaty Popowicz w tej pierwszej rundzie nad poddaniem czy zakończeniem tego poprzez techniczny knockout.
Oczywiście starcia pań przyzwyczajają nas do tego, że zwykle trwają pełen dystans, ale tutaj Popowicz już w pierwszej rundzie była naprawdę blisko.
Poczekaj, poczekaj! No spokojnie, poczekaj! Poczekaj!
Popowicz zmienia teraz pozycję, żeby uniknąć tych ciosów na wykroczną nogę.
Odwrotna pozycja, tak, to jest bardzo ważny aspekt, bo zmienia ją raz po raz, ustawiając się klasycznie względem rywalki Popowicz.
No i teraz idzie po nogi po raz kolejny Popowicz.
No dobry plan, po co się bić, skoro w tym parterze to ona rozdawała karty.
No i ma po raz kolejny pozycję boczną. Będzie pewnie szukała tam kontroli, żeby ubić po prostu swoją rywalkę z góry.
Bije! Tak! I spychaj teraz! W lewą bij jeszcze! Tak, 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 bij! Bij!
Bij, Gosia, bij!
Uważaj na to! Uważaj! Uważaj, nisko głowa, nisko głowa! Nisko głowa, Gosia!
No i teraz zajmuje plecy powoli Popowicz. No i ma po raz kolejny tak dogodną pozycję, że grzech jest tego nie wykorzystać i nie skończyć to przed czasem. Teraz jeszcze próba przełożenia tej ręki do duszenia.
Rozciągnięta już w tym momencie Ratajczak. I ta walka zmierza ku końcowi. Spadają kolejne ciosy. Może nie są one zbyt mocne, ale przede wszystkim daje argumenty sędziemu, aby przerwał ten pojedynek.
No i za momencik
Zwycięska Małgorzata Popowicz.
O wręczenie pamiątkowej statuetki zwyciężczyni tego Grzegorz Szczepanik przerwał to starcie po 2 minutach i 10 sekundach drugiej rundy.
doświadczenie jednak klatkowe zrobiło swoje.
Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża Małgorzata Popowicz. Pamiątkową statuetkę zwyciężczyni pojedynku wręcza pani Natalia Gloda.
Oczywiście ten werdykt był już jedynie formalnością. Załatwiła to przed czasem Małgorzata Popowicz. Licząc łącznie oczywiście Jak się czujesz? Ósme zwycięstwo półzawodowe. Jeszcze tutaj zwróciła uwagę na to, że zły podkład muzyczny do wyjścia prawdopodobnie, ale na szczęście nie przeszkodziło jej to w wygraniu tego starcia.
Ogólnie czułam strasznie przed walką, że mam takie spuchnięte łapy. Się bałam, że nie będę miała siły, żeby ciosy walić i wracać rękami, ale się udało i się okazuje, że jednak umiem obalać. Także wszystko zgodnie z planem, trenerzy będą ze mnie bardzo dumni i bardzo się cieszę. Serio, no nie myślałam, że aż tak dobrze pójdzie.
Chuj dobrze, idealnie scenariusz.
Tak szczerze, pierwsza runda miałam coś takiego, że dobra, już sobie myślę, kurde, nie skończę jej, co nie? Bo myślałam, że się uda skończyć w pierwszej, bo ja miałam dosiad chyba w pierwszej, nie?
Ale w pierwszej też było do zrobienia, nie? No.
No.
Drugą i druga wyglądała identycznie jak pierwsza, tylko że więcej czasu miałaś i wykończyłaś to, nie?
No tak. No. I sobie myślę zaraz, nie dobra, muszę od razu obalić, bo też po prostu przyjęłam parę w stójce, co nie?
No, no.
Tylko myślałem, że muszę od razu obalić.
Ale ten lewy tam wchodził zajebiście, nie?
No i się udało. No wchodziło, ale też z Majkuta też to wchodziło.
I prawy, prosty też wchodził fajnie, nie?
To wchodziło z Majkuta tu, co nie? Także zarąbiście.
Smash it and crush it.
Więc widzowie, zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tak jest.
W mieszanym.
Jesteśmy w mieszany, mieszany. Idziemy żreć. Co nie?
Tak. A 0?
Trener na sportowo. My dzisiaj nie. Dzisiaj jemy dużo.
Nie mów tak na
No,
Lepiej na dół.